Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy duszone serca z papryką. Ja tutaj mam pół kilograma serc z indyka. Oczyściłam z błon dwie cebule, jedną paprykę i w rondlu rozgrzewam dwie łyżki tłuszczu. Serca pokroję w kostkę i wrzucę na rozgrzany tłuszcz. I należy smażyć 4 minuty. Obsmażamy serca, a później dodamy cebulę i paprykę. Serca podajemy z ziemniakami lub z ryżem. Należy usunąć wszystkie, bo niekiedy w sercu jest pozostałość, więc usuwamy i kroimy w kosteczkę. I obsmażamy. 4 minuty. Serca już mam zrumienione. Dodaję pokrojone dwie czerwone cebule i jedną paprykę. Doprawiamy solą i pieprzem i chwilę smażymy, tak 2 minuty. I później podlejemy wodą, aby było zakryte i będziemy dusić 30 minut pod przykryciem. Teraz chwilkę przesmażamy.
Cebulę już mam podsmażoną z papryką i serduszkami. Podlewam wodą, ale niewielką ilością wody i przykrywam i duszę 30 minut. I będziemy mieli duszone serca z papryką. I tak oto wyglądają duszone serca z papryką. Do serc dodajemy śmietanę, dolewamy kilka łyżek, po prostu to się nazywa hartowanie śmietany i już serc nie gotujemy, dolewamy śmietanę i serca mamy gotowe. Możemy dodać zielonej pietruszki, ale ja dodaję zieloną pietruszkę indywidualnie każdemu, ponieważ pietruszka w zbyt wysokiej temperaturze traci wartości odżywcze. Duszone serca z papryką. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Duszone serca z papryką.